Nie myślałam o tym, jak potężne i kluczowe może być głosowanie, zwłaszcza w miejscach takich jak Polska. Przed wyborami wyobraź sobie, że stoisz na zimkim, szarym krajobrazie, czując ciężar swojego głosu, kiedy on splata się z historią twojego kraju. To jak stanie na krawędzi urwiska, patrząc w dal na rozległą przestrzeń, wiedząc, że jedno skoczek może wszystko zmienić. To naprawdę intensywne, czuć można ten chłód w powietrzu. Więc hmm, co pcha ludzi do oddawania głosów, gdy są otoczeni taką, co mogę powiedzieć, ciężką atmosferą? Czy to zależy od historii, którą ze sobą niosą? Zdecydowanie tak. Kiedy słońce wschodzi, oświetlając te krajobrazy, jest to symboliczne, ta symbolika jest potężna. Każde głosowanie liczy się, a każda decyzja ma moc, podobnie jak kwitnące drzewa i bawiące się dzieci w parku. Te momenty piękna przypominają nam, że nasze dzisiejsze wybory kształtują przyszłość. To jak zasadzanie ziarenka, które pielęgnujesz, a ono rośnie w coś pięknego przez lata. To naprawdę zaskakujące. I wiesz, jak głęboko musisz się zanurzyć w tło kandydatów? Mm. Jak można pozostawać informowanym w obliczu całego tego hałasu? Dokładnie, w dzisiejszym świecie może się wydawać, że to burzliwe morze informacji, podobnie jak nawigacja przez burzliwe wody, ale jest trik. Szukanie autentycznych źródeł, angażowanie się w rozmowy i łączenie z liderami społeczności może być oświatujące. To jak posiadanie zaufanego kompasu prowadzącego przez tę burzę. To naprawdę interesujące. A zastanawiam się, jak przedstawianie głosowania w mediach wpływa na to, jak ludzie postrzegają swoją obowiązkowość głosowania. Och, ma ogromny wpływ, kiedy media przedstawiają głosowanie jako wspólną świętowanie. Jak widok ludzi uderzających pięściami po głosowaniu tworzy kulturę uczestnictwa. Ludzie czują się empowerowani.
Jakby dołączali do większego ruchu z drugiej strony. Kiedy jest przedstawiane jako rutynowe lub nudne, może to odstraszyć entuzjazm. To wszystko zależy od narracji, którą opowiadamy sobie. Ło, jest ciekawe, jak narracja wpływa na nasze wybory, więc co powiedziałbyś komuś, kto czuje się pokonany przez system, uwierzywszy, że jego głos nie ma znaczenia? Powiedziałbym mu historię o małych kroplach, które wyrzynają kaniony. Przypomina nam to, że konsekwentne działanie, nawet kiedy wydaje się małe, prowadzi do gigantycznych zmian. Każde wybór jest nową rozdziałem w historii twojego kraju. Pamiętaj, że uczestniczysz w tej historii. Każdy głos, każdy sen kształtuje ten, ta legację. To.
Taki jest świat! Zabrali wam wszystko! Waszą godność, wasze oszczędności, wasze prawo do normalnego życia! Do Polski wlewają się tłumy. Nie mówią w twoim języku, nie znają twojej historii, nie chcą się uczyć, nie chcą pracować, ale dostają wszystko za darmo. A ty masz się dostosować, masz zamilknąć, masz dziękować, że jeszcze oddychasz. Twoje dzieci uczą się, żeby się nie wychylać, żeby siedzieć cicho, żeby nie myśleć, bo myślenie boli władzę. Jesteś nikim w urzędzie, w pracy, na ulicy. Jeśli nie masz znajomości, jesteś powietrzem. Polska dziś to nie państwo, to towar sprzedany, podzielony, wystawiony na aukcję.